Gunner. Gunner to klasa magiczna, nosi zbroję skórzaną, walczy na dystans, a jej specjalnością jest mobilność, czyli możliwość bicia w biegu. Szczególnie ważna na P V P. Gunner jest w miarę klasą łatwą na początku do ogarnięcia, tak jest, żeby pograć nim dla zabawy. Jest całkiem łatwą klasą, natomiast jest to klasa trudna do wymasterowania, czyli jeśli już ktoś chce się, e, że tak powiem, e, chce robić naprawdę duży D P S i, i być e, graczem top, to, to już wtedy gunnerem tak łatwo może nie być. Przede wszystkim ze względu na to, że grając gunnerem trzeba opanować umiejętność wymieniania broni. Gunner używa pistoletów lub armaty eterowej, ale właśnie najlepiej e, nauczyć się używać je przemiennie, czyli z- zmieniać broń. Gunner może mieć bardzo przyzwoity, duży D P S, jeśli oczywiście jest dobrze ubrany. Również całkiem dobrze się leczy. Ma, o ile się nie mylę, dwa skille leczące, dzięki czemu jest to klasa wytrzymała. Mimo że nosi skórę, no to jest, jest dość wytrzymały. W P V P jest bardzo dobry. Ma dużo stunów, ma odskoki, ma tarczę, no i przede wszystkim, o czym wspominałam wcześniej, ma możliwość bicia w biegu, czyli może uciekać e, od przeciwnika i bić go równocześnie. Jest szybki, szybko biega, szybko bije. Właśnie ta mobilność tutaj jest dużym atutem. Jeśli lubicie takie, takie klasy i taką grę w dobrym tempie, no to na pewno Gunner wam się, klasa Gunnera wam się spodoba. Ważny skill tutaj to Divinion Load Magic Projectile, czyli jest to skill, który resetuje cooldown e, innych skilli po zmianie broni, zwiększa obrażenia i attack speed. I również drugi bardzo ważny skill, umiejętność, Concentrated Headshot.
To jest taki, taka umiejętność, która zwiększa attack speed oraz gwarantuje trafienia krytyczne. Klasa Gunnera opiera się na jak najwyższym procencie trafień krytycznych, dlatego ten skill również tutaj jest pomocny i ważny. Gunner jest klasą właśnie taką fajną, bo bije z dystansu, jest szybki, szybko biega, jest mobilny, ale z kolei właśnie tutaj jest kwestia opanowania tych, tej zmiany broni i to może być właśnie dla niektórych osób minusem, że jednak trzeba mieć cztery bronie, zdobyć cztery bronie najpierw, je wszystkie poulepszać, czyli jest to dość drogie już, no i nauczyć się je wymieniać i z nimi grać. Także jeśli lubicie wyzwania może trochę właśnie, no to też Gunner jest naprawdę fajną klasą. Tak jak wspominałam wcześniej, dość łatwy na początku, no chyba że chce się być jednym z najlepszych depsów, to wtedy już wymaga włożenia to trochę wysiłku, ponieważ y, tutaj D P S może być bardzo duży, ale trzeba tutaj już mieć postać bardzo dobrze ubraną. Aethertech. Aethertech to klasa magiczna, ale opierająca się na attack speedzie. Używa zbroi płytowej, może walczyć zarówno na dystans, jak i w zwarciu, a jej, jej specjalnością jest tankowanie. Jest to druga klasa po Templarze, która może wytankować najtrudniejsze instancje z powodzeniem. Jest więc to klasa bardzo wytrzymała. Natomiast w odróżnieniu od Templara, Aethertech robi bardzo duży D P S też. Ma dużo e, skilli ciekawych, na przykład redukcję fizyczną i magiczną. Ma sporo obszarówek, które są przydatne właśnie szczególnie na instancjach. Ma również e, taki skill, dzięki któremu może odnowić sobie całe życie. Wyskakuje z robota i może w ten sposób przywrócić sobie życie całe. Używa klucza eterowego. Ewentualnie może też wyposażyć sobie jeden pistolet, ale to jest bezużyteczne, nikt nie praktykuje tego. Jest to klasa bardzo dobra na P V P. Nie działają na niego silence i blindy. Tylko Gladiator i S M mają możliwość jakby zestunowania, unieruchomienia i spowodowania, że Aethertech nie będzie mógł używać skilli. Tylko te dwie klasy jakby są zagrożeniem. Natomiast Aethertech sam z siebie również ma silence Ma stuny, ma obalenia, ma dasze, dzięki którym jest też dość szybki. Ma dwa razy możliwość użycia Remove Shocka, czyli skilla, który oswabadza z na przykład podrzucenia albo jakiegoś stuna. Przede wszystkim najważniejszym skillem, można zaliczyć go do najważniejszych skilli, jest Heavy Silencing Blow, czyli taki silence, który, którego nie da się usunąć. Inna przeciwnik, który dostanie jakby tego debuffa, tego silenca, nie może go ani zdjąć potką, ani zdispelować. Oprócz tego właśnie tutaj jeszcze ważny jest fakt, że aetertech może bić w ruchu, czyli może biegać i uciekać i również bić przeciwnika. I częściowo ma skille, które są dystansowe, a częściowo skille, które, których używa w zwarciu. Minusem tej klasy może być to, że jest dość toporny, to znaczy taki, tak ciężko, tak wygląda animacja, ciężko biega, no bo jest to jednak robot, więc to jest zrozumiałe. No moim zdaniem, moim osobistym zdaniem, no brzydki też jest, ale to jest <laughs> moja opinia. Są na pewno tacy, którym się to podoba, są osoby, które lubią mechy, techy, więc to będzie klasa idealna dla nich na pewno. Zwłaszcza, że na początek nie jest trudna do opanowania. Tutaj może być problemem fakt, że no jeśli jest, występuje jako tank, no to jest to pewna odpowiedzialność, ale z drugiej strony jest to bardzo pożądana klasa na wszelkich instancjach, no bo tank jest jakby niezbędny, szczególnie na endgame'owych instancjach, więc, więc po prostu jest mile widziany. Na pewno jeśli będziecie grać Aethertechem, to z łatwością znajdziecie sobie party i będziecie mieli co robić, a czasem podejrzewam, że nie będziecie się mogli odpędzić albo zdecydować z kim, gdzie i na co pójść. Bard. Bard to klasa magiczna, yy, która nosi zbroję płócienną, walczy na dystans, a jej specjalność to przywracanie many. Przywracanie many jest tu bardzo ważnym skillem, ponieważ żadna inna klasa e, nie może przywrócić many całej grupie. Ewentualnie chyba painter e, jeszcze, jeśli używa instrumentu strunowego, to może to zrobić. Bard nie jest typową klasą supportującą. Może być jako support albo może być jako D P S. Może być też oczywiście mieszanką tych dwóch, natomiast czy wtedy to jest najlepsze rozwiązanie? Nie wiem. Tak jak w przypadku innych klas. Można tak, albo można tak, albo można zrobić coś pomiędzy. Natomiast co się najlepiej sprawdza, to już jest wasz wybór. Myślę, że trochę tego, trochę tego, to tak naprawdę nic dobrego. <laughs> Więc, więc może lepiej zdecydować się, czy, zwłaszcza w przypadku barda, czy chcecie być supportem, czy chcecie być D P S-em. Bard może leczyć grupę, jeśli ma odpowiednio dobrane stygmy i umiejętności, ma dispel grupowy oraz ma przywracanie many członkom grupy, więc jest to naprawdę bardzo przydatna klasa na, na instancjach. Jeśli jest całkiem zrobiony pod heal, też może wyleczyć całą grupę. Yy, może być również D P S-em. Jeśli jest zrobiony pod D P S, będzie robił dobry D P S, ale wydaje mi się, że nie aż tak dobry jak na przykład Sorc, S M czy Painter. Bard używa instrumentu strunowego. Bard ma jeden bardzo ważny skill. Jest to tak zwany S O D, czyli Symphony of Destruction, który przyspiesza atak i cast, e, oraz bieganie, czyli szybkość ruchu po prostu. Jest to klasa dość trudna moim zdaniem, ponieważ ma długie kastowanie skilli, jest mało odporny, jako że nosi płótno i zazwyczaj ma w grupie dużo zadań, czyli musi być, ym, multitasking, jak to się mówi, czyli wiele rzeczy naraz trzeba ogarnąć, szczególnie jeśli idzie się jako support. Tu trzeba może czasem kogoś podnieść, kogoś po-, poleczyć trochę, dodać many, rzucić, y, jakieś tam, e, wspomaganie, soda, czyli jest to rzeczywiście klasa taka multizadaniowa. Osoba, y, grająca bardem powinna naprawdę patrzeć i dobrze widzieć, co się dzieje na, na instancji i w grze. Komu trzeba tutaj pomóc, komu dorzucić many, no i tym podobne właśnie. I dlatego nie jest to takie łatwe. Natomiast ma też dobry D P S, a szczególnie jeśli jest full ubrany z, ze stygmami improved, może być po prostu wspaniały D P S <laughs> wtedy.
Zarówno na P V P, jak i na P V E. Naprawdę jest bard na P V P na przykład, jeśli jest ubrany na full, jest w stanie one-shotować przeciwników po prostu. Yy, ale to po prostu przychodzi z czasem. Na pewno do, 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 do tej pory, aż będzie bard ubrany na full, no to trzeba się uzbroić w cierpliwość po prostu. Wtedy no, będzie można czerpać z tego satysfakcję, bo naprawdę ten D P S wtedy robi wrażenie. Właśnie jeśli chodzi o barda na P V P, to jest bardzo to klasa też przydatna dla grupy ze względu na slipy, zamiany w pingwiny, <laughs> kradzież many. Mm, niestety jeśli chodzi o solowe P V P, to raczej bard jest łatwy do zabicia ze względu na małą wytrzymałość. Jest to klasa, która nosi płótno, ma dość mało życia też, także jest pod tym względem tutaj trudny na solo P V P. Jeśli bym miała wymienić jakieś minusy tej klasy, no to byłaby to mała wytrzymałość. Painter. Painter to najnowsza klasa aktualnie, w aktualnym patchu, najświeższa klasa, dodana nie tak dawno. Nosi y, zbroję płócienną, a jest to klasa fizyczna. Walczy na pół dystans, a jej specjalność to wysoki D P S. Jest to też jeden z najlepszych D P S-ów w grze. Jeśli chodzi o Paintera, żeby robić przyzwoity damage, nie trzeba mieć full setu. Jest to dobra klasa dla początkujących, chociaż niezbyt wytrzymała. Ale jak już jest dobrze ubrany Painter, to też ta, ta wytrzymałość się poprawia znacznie. Ma dużo, dużo przydatnych skilli, przede wszystkim bardzo mocno bije, więc też levelowanie tej postaci znowu nie jest jakieś problematyczne. Używa paint ringów, może założyć instrument strunowy i w niektórych <laughs> przypadkach czasami się to stosuje, ale raczej walczy się używając paint ringów. Painter posiada dużo przydatnych skilli, również takich skilli dla grup. Tutaj najważniejszym skillem by był Into the Black, czyli to jest taka, taki debuff, który obniża e, obronę przeciwnika. Jest to aż trzydzieści procent mniej obrony, więc naprawdę to jest bardzo ważny w tym patchu e, skill.
Oprócz tego Painter posiada również dashe, przywracanie many, jeśli założy sobie instrument, to może przywrócić manę sobie i członkom grupy. Ma dużo obszarówek, mocnych obszarówek. Posiada również lasery oraz posiada skill tak zwany wirki, czyli taką jakby wędkę, ściąganie przeciwników. I to jest obszarowy skill, ściąganie przeciwników w jedno miejsce. Painter bije szybko, ma mało kastowanych skilli, większość jest instantowych, ataki opierają się na attack speedzie oczywiście. Częściowo Painter może bić w biegu, częściowo niestety nie, bo ma skille, które musi wykastować, natomiast w P V P jest bardzo mocną klasą, ponieważ bardzo mocno bije, do tego ucisza, stunuje i unieruchamia. Także jest to klasa bardzo wszechstronna, można powiedzieć. Może również się leczyć, całkiem nieźle może się leczyć, dlatego na P V P jest dobry oraz dla początkujących graczy też jest to klasa, którą mogę polecić. Zastanawiałam się długi czas, jaki może być tutaj minus grania Painterem. Nie znalazłam zbyt wiele, bo to jest klasa, która nie ma słabych stron właściwie. Tutaj mogę dodać, że na pewno będzie znerfiona, czyli na pewno będą zmiany tutaj jakieś w skillach. Natomiast rzeczywiście to bardzo mocna klasa. I jedyne, co można by tutaj zarzucić, że to jest klasa dystansowa, która tak naprawdę ma obniżony dystans, zmniejszony dystans, czyli zamiast bić z dwudziestu pięciu metrów, tak jak na przykład Sorc czy Ranger mogą bić, no to tutaj Painter zaledwie może bić z piętnastu metrów. No i to jest w tym momencie jedyne, co może być tutaj takie, yy, taką wadą tej klasy. Dla początkujących graczy w każdym razie polecam Paintera, ponieważ jest potrzebny i ma bardzo duży D P S. To już wszystko, to dziękuję Wam za oglądanie filmu. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i przede wszystkim zachęcam Was do dyskusji na temat y, tego, które klasy są dobre na początek, a które nie. Jeśli coś źle powiedziałam, to również mi napiszcie, poprawcie. Oczywiście konsultowałam się z wieloma osobami, natomiast głównie w tym filmie przedstawiam swoją opinię. Możecie się z nią nie zgodzić, tak jak to wielokrotnie podkreślałam, więc jeśli macie inne zdanie na ten temat, to napiszcie je w komentarzu. Będzie mi bardzo miło.
A ja chciałam również podziękować y, osobom wszystkim, które mi pomogły stworzyć ten film y, i z którymi konsultowałam informacje na temat danej klasy. Dzięki Wam i zapraszam na kolejne filmy.